Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoja mobilność nie jest już taka jak kiedyś? Okazuje się, że z upływem czasu organizm przestaje produkować kluczową substancję, która pomaga utrzymać kości mocne, stawy sprawne i skórę jędrną – kolagen. Od trzydziestego roku życia ta białko zaczyna stopniowo się zmniejszać, a po pięćdziesiątce spadek staje się bardziej widoczny. I tego nie możemy zignorować. Co się dzieje, gdy brakuje kolagenu? Kolana i łokcie tracą elastyczność. Pojawiają się dolegliwości podczas wchodzenia po schodach lub chwytania przedmiotów. Energia spada, co wpływa na codzienne życie. Według badań organizm zmniejsza produkcję kolagenu o około jeden do półtora procent rocznie, zaczynając od trzeciej dekady życia. Z upływem lat proces ten nasila się, powodując sztywność, osłabienie mięśni i większą kruchość kości. Ale nie wszystko stracone. Rozwiązanie może być w Twojej kuchni. Istnieją produkty spożywcze, zwłaszcza owoce pełne witamin i przeciwutleniaczy, które pomagają stymulować regenerację kolagenu. Nie tylko są smaczne, ale także mogą przywrócić siłę Twoim stawom i poprawić ogólne samopoczucie. Wyobraź sobie, wstajesz bez tego dokuczliwego bólu w kolanach. Czujesz swoje ręce bardziej sprawne podczas pisania czy gotowania. Odzyskujesz witalność, by cieszyć się swoimi ulubionymi zajęciami. W tym wideo poznasz siedem owoców, które są łatwo dostępne i pyszne, a które mogą stać się Twoimi sprzymierzeńcami w wzmacnianiu kości, odmładzaniu tkanek i odzyskiwaniu energii. Chcesz wiedzieć, które to? Nie pozwól, by lata ograniczały Twoją jakość życia. Jeśli interesuje Cię naturalna troska o zdrowie, nie zapomnij polubić i śledzić nas po więcej porad, które pomogą Ci pozostać aktywnym i pełnym życia. Twoje przyszłe ja będzie Ci wdzięczne. Pierwszy numer. Ananas. Poza przyjemnym smakiem, ananas oferuje zaskakujące korzyści terapeutyczne. Jest jednym z najbogatszych źródeł witaminy C, niezbędnego przeciwutleniacza, który stymuluje syntezę kolagenu, białka, które utrzymuje chrząstki i tkanki łączne w dobrej kondycji oraz chroni stawy przed zużyciem spowodowanym upływem czasu i stanem zapalnym. Według różnych badań naukowych witamina C pomaga utrzymać włókna kolagenu w optymalnym stanie, zapobiegając ich przedwczesnej degeneracji.
Jednak prawdziwym skarbem ananasa jest bromelaina, enzym o silnych właściwościach przeciwzapalnych, który był przedmiotem licznych badań ze względu na swoją skuteczność w naturalnym łagodzeniu dolegliwości stawowych. Jak maksymalnie wykorzystać ananasa? Unikaj ananasa w puszkach, ponieważ proces konserwacji niszczy dużą część składników odżywczych i może dodawać niepotrzebne cukry. Zawsze wybieraj świeżego ananasa, pokrój go w kostkę i spożywaj najlepiej w ciągu następnych trzech dni, aby zachować wszystkie jego aktywne właściwości. Mała szklanka naturalnego soku na czczo może być doskonałym sposobem na rozpoczęcie dnia, ponieważ wspomaga wchłanianie witaminy C. Pamiętaj jednak, aby nie przesadzać, by uniknąć ewentualnych dolegliwości trawiennych. Połącz, aby wzmocnić efekt. Jeśli chcesz dodatkowo wesprzeć swoje stawy, możesz spożywać ananasa z nasionami dyni, które dostarczają cynk i pomagają wzmacniać działanie witaminy C, gotowanymi krewetkami, doskonałym źródłem minerałów sprzyjających regeneracji tkanek kostnych. Informacja, której nie możesz przegapić. Już jedna szklanka świeżego ananasa dostarcza prawie osiemdziesiąt procent dziennego zapotrzebowania na mangan oraz znaczną ilość witaminy C. To czyni ananasa prawdziwym superżywnością dla zdrowia Twoich kości i stawów. Zmiany, które możesz zauważyć. Regularne włączanie świeżego ananasa do diety może przynieść mniejsze zapalenie w okolicach stawów, większą swobodę w codziennych ruchach, mocniejsze kości, mniej podatne na urazy i złamania. Czas działać. Czy jesteś gotowy, aby dać swojemu ciału wsparcie, którego potrzebuje, aby poruszać się swobodnie i bez dolegliwości? Zacznij już dziś inteligentnie włączać ananasa do swojego jadłospisu i poczuj, jak poprawia się twoje samopoczucie. Jeśli ta informacja była dla ciebie cenna, podziel się nią z kimś, kto również może skorzystać. Pamiętaj, że dzięki małym zmianom możemy znacznie poprawić jakość naszego życia. Drugi numer. Papaja. Ten tropikalny owoc jest jednym z najlepszych naturalnych sprzymierzeńców w regeneracji twojej mobilności. Bogata w witaminę C, papaja stymuluje produkcję kolagenu, białka odpowiedzialnego za utrzymanie tkanek stawowych elastycznych i wytrzymałych. Dodatkowo działa jak tarcza przeciw zużyciu kości, które następuje wraz z upływem czasu.
Liczne badania potwierdzają, że ta witamina jest kluczowa dla zachowania elastyczności ścięgien oraz jędrności tkanek łącznych. Ale najbardziej zaskakujące jest to, że papaja zawiera również papainę, enzym o unikalnych właściwościach. Ta naturalna substancja poprawia proces trawienia białek, zwiększa wchłanianie minerałów i niezbędnych składników odżywczych, pomaga zmniejszyć stan zapalny w okolicach stawów. Ponadto papaja dostarcza witaminę A oraz kwas foliowy, dwa składniki, które wspierają odnowę komórek i pomagają łagodzić dolegliwości stawowe, zwłaszcza u osób borykających się z naturalnym zużyciem związanym z wiekiem. Jak spożywać, aby maksymalnie wykorzystać jej właściwości? Krok pierwszy. Odpowiedni stopień dojrzałości. Unikaj spożywania papai, gdy jest zielona, ponieważ jej tekstura jest twarda i może być trudna do strawienia. Nie zaleca się też, gdy jest zbyt dojrzała, ponieważ jej wartość odżywcza spada. Wybieraj papaje o bursztynowo-żółtej barwie, które lekko ustępują pod naciskiem palców. Krok drugi. Kombinacje, które potęgują moc. Świetnym pomysłem jest łączenie papai z naturalnym jogurtem, tworząc mieszankę, która jeszcze bardziej sprzyja produkcji kolagenu. Możesz także wykorzystać jej nasiona. Dokładnie je umyj, pozostaw do wyschnięcia, zmiel na drobny proszek i stosuj jako przyprawę o działaniu przeciwzapalnym. Krok trzeci. Odpowiedni moment dnia. Najlepszym momentem na spożycie papai jest rana lub przekąska między posiłkami. Najlepiej zjeść ją zaraz po pokrojeniu, aby zachować jej aktywne związki i skorzystać ze wszystkich korzyści. Zmiany, które możesz zauważyć. Regularne włączanie papai do diety może przynieść większą płynność codziennych ruchów, mniejszą sztywność po przebudzeniu lub po odpoczynku, szybszą regenerację po aktywnościach fizycznych, bardziej jędrną i promienną skórę, co jest odbiciem aktywnego kolagenu. Ciekawostka, która cię zaskoczy. Już sto gramów papai dostarcza ponad sześćdziesiąt procent dziennego zapotrzebowania na witaminę C. To czyni ją jednym z najbardziej kompletnych owoców dla utrzymania sprawności i ochrony układu ruchu. Poranny rytuał, aby zacząć już dziś. Oto prosty i skuteczny sposób, by zacząć dzień, dbając o swoje stawy. jeden. Pokrój sto gramów papai w kostkę. dwa. Wymieszaj ją z naturalnym jogurtem bez cukru. trzy. Dodaj pół łyżeczki zmielonych nasion papai. cztery.
Ciesz się tym pożywnym i regenerującym śniadaniem. Czy jesteś gotowy, by pomóc swojemu ciału odzyskać siłę, elastyczność i witalność? Zacznij mądrze włączać papaję do codziennej diety i na nowo odkryj przyjemność poruszania się bez sztywności, bólu i z większą energią niż kiedykolwiek wcześniej. Trzeci numer. Gujawa. To, co czyni ten owoc tak wyjątkowym, to jego ogromna zawartość witaminy C. W zaledwie stu gramach gujawy możesz otrzymać ponad czterokrotność zalecanego dziennego spożycia tego niezbędnego składnika odżywczego. Badania naukowe potwierdzają jej skuteczność, pokazując, że witamina C pełni kluczowe funkcje, takie jak stymulowanie produkcji kolagenu, białka utrzymującego elastyczność Twoich stawów, wzmacnianie tkanek łącznych otaczających kości i mięśnie, ochrona struktury kostnej przed naturalnym zużyciem. Ale to nie wszystko. Ten owoc jest także bogaty w inne bardzo korzystne składniki. Likopen, naturalny przeciwutleniacz, który zwalcza stan zapalny w stawach błonnik, który wspomaga krążenie i łagodzi nacisk na okolice stawowe potas, niezbędny dla zdrowego funkcjonowania mięśni i kości. Jak włączyć gujawę, by poprawić swoją mobilność? Krok pierwszy. Skuteczne połączenie. Połącz świeżą gujawę z wcześniej namoczonymi nasionami chia. Ta mieszanka dodatkowo stymuluje produkcję kolagenu, zapewniając elastyczność i giętkość Twoim stawom. Możesz spożywać tę odżywczą mieszankę jako przekąskę trzy razy w tygodniu. Krok drugi. Nie marnuj tego, co najlepsze. Skórka gujawy zawiera dwukrotnie więcej składników odżywczych niż jej miąższ. Dlatego warto ją dokładnie umyć i spożywać w całości. Zawsze wybieraj gujawy pochodzące z upraw ekologicznych, aby unikać pozostałości pestycydów. Krok trzeci. Bardzo skuteczny, tradycyjny środek. Zagotuj pięć świeżych liści gujawy w pół litrze wody i odstaw do zaparzenia. Pij małą filiżankę dziennie, maksymalnie do czterech razy w tygodniu. Ten naturalny napar jest znany ze swojej zdolności do łagodzenia obrzęków i poprawy krążenia, co przekłada się na bardziej rozluźnione i ruchome stawy. Pozytywne zmiany, które możesz zauważyć. Przy regularnym i świadomym włączaniu tego owocu do diety możesz doświadczyć większej płynności w codziennych ruchach, zmniejszenia sztywności stawów, szybszej regeneracji po aktywności fizycznej, bardziej jędrnej i promiennej skóry dzięki kolagenowi. Wartościowa informacja.
Średnia gujawa jest więcej niż wystarczająca, aby w pełni pokryć Twoje dzienne zapotrzebowanie na witaminę C. Bez wątpienia jest jednym z najbardziej kompletnych produktów żywnościowych dbających o Twój układ osteomięśniowy i zapobiegających pogorszeniu związanym ze starzeniem się. Ważne zalecenia: ogranicz spożycie do jednej lub dwóch gujaw dziennie. Jeśli jesteś wrażliwy na zmiany poziomu cukru we krwi, umiarkuj spożycie herbaty z liści gujawy. Zawsze wybieraj owoce w idealnym stopniu dojrzałości, by cieszyć się najlepszym smakiem i wartością odżywczą. Gotowy, by poprawić swoją mobilność i chronić kości naturalnym i smacznym sprzymierzeńcem? Daj gujawie szansę, włącz ją do swojej codziennej rutyny i zacznij odczuwać korzyści od środka. Odzyskaj swobodę poruszania się z pewnością i bez dolegliwości. Czwarty numer. Truskawki. Truskawki, choć małe i delikatne na pierwszy rzut oka, kryją w sobie niezwykłą moc, która może mieć ogromny wpływ na twoje dobre samopoczucie fizyczne, zwłaszcza jeśli chodzi o dbanie o kości i stawy po pięćdziesiątym roku życia. Nie lekceważ ich rozmiaru, ani pozornej słodyczy. Pod ich niewinnym wyglądem kryją się prawdziwe sprzymierzeńce zdrowia układu mięśniowo-szkieletowego. Jeśli nie włączasz truskawek odpowiednio do swojej diety, możesz tracić jeden z najskuteczniejszych naturalnych środków na wzmocnienie ciała od wewnątrz. Odkryj, jak te czerwone owoce mogą stać się potężnym narzędziem do odzyskania mobilności, zmniejszenia dyskomfortu w stawach i wspierania regeneracji tkanek kostnych. Jedną z ich głównych zalet jest wysoka zawartość witaminy C. Na każde sto gramów truskawek przypada około pięćdziesiąt dziewięć miligramów tego niezbędnego składnika odżywczego, co stanowi ponad połowę zalecanego dziennego spożycia. Według badań opublikowanych w dwa tysiące osiemnastym roku w specjalistycznym czasopiśmie o biochemii żywieniowej, witamina ta nie tylko stymuluje produkcję kolagenu typu dwa, kluczowego dla utrzymania w dobrym stanie chrząstek chroniących stawy, ale także działa jako tarcza przeciw uszkodzeniom oksydacyjnym, wspomagając tym samym wzmacnianie kości. Aby jeszcze bardziej wzmocnić ich działanie, istnieje bardzo skuteczne połączenie. Połącz truskawki z nasionami lnu. Ten składnik roślinny dostarcza kwasu alfa-linolenowego, rodzaju zdrowego tłuszczu omega trzy, który wraz z witaminą C zawartą w truskawkach pobudza produkcję kolagenu i redukuje procesy zapalne. Prosty przepis to zmiksowanie pięciu dojrzałych truskawek z jedną łyżką nasion lnu oraz dodanie stu mililitrów wody. Zaleca się picie tej mieszanki trzy razy w tygodniu rano.
Z czasem zauważysz wyraźną poprawę elastyczności swoich stawów. Dodatkowa wskazówka. Możesz pokroić sto gramów truskawek na cienkie plasterki i zostawić je na noc w pięciuset mililitrach wody. Następnego dnia wypij dwieście mililitrów tego naparu po południu. Ta woda, wzbogacona naturalnymi przeciwutleniaczami, sprzyja zmniejszeniu stanów zapalnych stawów i wspiera zdrowie kości. Jednak ogranicz spożycie do nie więcej niż czterech razy w tygodniu, aby uniknąć nadmiaru kwasów, które mogą powodować dolegliwości. Włączenie truskawek do codziennej diety może być kluczowym krokiem do odzyskania zwinności, ochrony stawów i poczucia, że twoje ciało działa z większą energią i swobodą. Piąty numer. Borówki. Dzięki swojemu żywemu purpurowemu kolorowi i niepowtarzalnemu smakowi, borówki amerykańskie to nie tylko uczta dla podniebienia, ale także imponujące źródło zdrowia, które może pomóc odzyskać elastyczność i utrzymać mocne kości. Choć ich wygląd jest skromny, owoce te kryją niesamowity potencjał, by wspierać twoje stawy i poprawić samopoczucie fizyczne, pod warunkiem, że wiesz, jak prawidłowo je włączyć do diety. Jedną z ich głównych wartości odżywczych jest witamina C, obecna w przybliżonej ilości czternaście miligramów na każde sto gramów. Ten składnik odgrywa kluczową rolę w produkcji kolagenu, białka strukturalnego, które utrzymuje mocne i odporne zarówno więzadła, jak i chrząstki. W rzeczywistości badania opublikowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku w renomowanym czasopiśmie ortopedycznym wykazały, że witamina C stymuluje produkcję kolagenu typu jeden i dwa, co sprzyja ogólnemu stanowi układu mięśniowo-szkieletowego. Jednak to, co naprawdę czyni borówki wyjątkowym pokarmem, to antocyjany, naturalne przeciwutleniacze, które oferują organizmowi wiele korzyści. Te substancje pomagają łagodzić procesy zapalne w stawach, chronią tkanki łączne przed zużyciem związanym z wiekiem. Upewnij się, że wybierasz świeże lub suszone borówki bez dodatków. Unikaj wersji mrożonych lub przetworzonych, ponieważ podczas obróbki przemysłowej tracą one wiele aktywnych składników. Ważne jest również, aby odrzucać produkty z dodatkiem cukrów, ponieważ mogą one nasilać procesy zapalne i niwelować pozytywne efekty.
Innym praktycznym i skutecznym sposobem spożywania borówek jest napar. Wieczorem umieść w naczyniu sto gramów świeżych borówek wraz z kilkoma plasterkami cytryny i pół litra wody. Pozostaw do naciągnięcia na całą noc i wypij sto pięćdziesiąt mililitrów tego naparu raz dziennie, maksymalnie do czterech razy w tygodniu. Ten napój bogaty w przeciwutleniacze może pomóc zmniejszyć opuchliznę, poprawić poziom energii i chronić kości przed przedwczesnym zużyciem. Korzyści, które możesz zauważyć, to zwiększona elastyczność stawów, mniejsze zapalenie w dotkniętych obszarach, większa witalność na co dzień, trwała ochrona przed osłabieniem kości. Bez wątpienia borówki są jednym z najskuteczniejszych naturalnych sprzymierzeńców w zachowaniu mobilności i dobrego samopoczucia fizycznego po pięćdziesiątym roku życia. Strategiczne wprowadzenie ich do diety może przynieść realną różnicę w jakości życia oraz zdrowiu układu kostnego z biegiem czasu. Czy jesteś gotów uczynić z tego purpurowego owocu potężny nawyk dla swojego ciała? Szósty numer. Kiwi. Za swoim prostym wyglądem i mało atrakcyjną brązową skórką, kiwi kryje niezwykłe źródło dobrego samopoczucia. Ten owoc, który idealnie mieści się na dłoni, może stać się kluczowym sprzymierzeńcem w rewitalizacji twojej mobilności i ochronie kości po pięćdziesiątce. Choć na pierwszy rzut oka wydaje się niepozorny, jego wnętrze skrywa kombinację składników odżywczych, które mogą odmienić twoje zdrowie, jeśli tylko wiesz, jak odpowiednio włączyć go do codziennej diety. Dziś zapraszam Cię do poznania powodów, dla których kiwi powinno zająć szczególne miejsce w Twoim jadłospisie i jak wykorzystać jego pełen potencjał, aby utrzymać stawy elastyczne, a kości mocne. Ten owoc jest szczególnie bogaty w witaminę C. Każda porcja stu gramów zawiera około siedemdziesiąt jeden miligramów tego składnika, co odpowiada około osiemdziesięciu procent zalecanego dziennego zapotrzebowania. Aby wzmocnić jego działanie, polecam bardzo prostą kombinację. Pokrój kiwi na kawałki i wymieszaj je z łyżką nasion słonecznika, około dziesięciu gramów. Nasiona te są doskonałym źródłem witaminy E i cynku. W połączeniu z witaminą C z kiwi tworzą idealny duet, który stymuluje produkcję kolagenu i łagodzi stany zapalne. Spożywaj tę przekąskę trzy razy w tygodniu, a zauważysz, jak twoje stawy stają się bardziej elastyczne i mniej wrażliwe na codzienny wysiłek. Ciekawostka, którą niewiele osób zna. Skórka kiwi zawiera dwukrotnie więcej flawonoidów i witaminy C niż miąższ. Jeśli wybierasz owoce ekologiczne, możesz je dokładnie umyć, pokroić na plasterki i jeść ze skórką.
Pamiętaj jednak, aby nie spożywać więcej niż jednego dziennie, aby uniknąć problemów trawiennych. Inną bardzo przydatną wskazówką jest przygotowanie orzeźwiającego soku. Zmiksuj jedno kiwi z pięćdziesięcioma gramami świeżego selera i dodaj sto mililitrów wody. Ten napój, bogaty we flawonoidy i potas, jest idealny do picia na czczo rano. Ale nie przesadzaj z jego spożyciem, nie więcej niż cztery razy w tygodniu, aby uniknąć nadmiaru kwasów. Nie czekaj więc, aż dolegliwości staną się przewlekłe. Zacznij już dziś włączać te owoce do swojej rutyny. Dodaj kiwi do śniadania, przygotuj sok z gujawy lub rozkoszuj się miską truskawek z siemieniem lnianym. Każdy wybór się liczy. Wyobraź sobie, że budzisz się rano z mocnymi nogami i zręcznymi dłońmi, gotowymi towarzyszyć ci we wszystkich codziennych aktywnościach. Ta przyszłość jest na wyciągnięcie ręki dzięki Twoim codziennym decyzjom. Jeśli te informacje okazały się dla Ciebie przydatne, nie zapomnij zostawić lajka, udostępnić ten materiał osobom, które mogą go potrzebować, zostawić komentarz i zasubskrybować, by otrzymywać więcej porad, które mogą odmienić Twoje zdrowie. Pamiętaj, małe zmiany dziś to silniejsze ciało jutro.